Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pieczemy
Kruche ciasto z gruszką. To nie jest takie typowe ciasto czy tarta, choć kształt to może trochę sugeruje. To bardziej pysznie doprawione gruszki upieczone w pełnoziarnistym spodzie, który jak najbardziej można pokroić i podać na talerzu w roli domowego wypieku. Zwykle tarty lub tego typu placki z wypełnieniem robię tak, by nadzienie trzymało się razem, ale w przypadku sezonowych owoców, jabłka, gruszki, brzoskwinie itd. robię wyjątek i układam je luzem. Super to smakuje, znika wyjątkowo szybko. Mam nadzieję, że i Wam się spodoba.
Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam.
Będę potrzebowała 500 g mąki pszennej, u mnie 200 g jasnej mąki pszennej typ 650 bądź 500 i 300 g mąki pszennej pełnoziarnistej, takiej jak do chleba. Mąkę przesiewam przez sito i wsypuję do miski, obie razem. Jeśli z pełnoziarnistej zostaną jakieś otręby, to też je wsypuję. Przesiewanie przez sito ma na celu tylko porządne spulchnienie mąki. Od razu mieszam obie mąki razem, łącząc je ze sobą. Teraz masło, 200 g, jedna kostka. Masło jest zimne, kroję je w kostkę taką dość drobną i wkładam do mąki. Ja to robię tak, by każda kostka masła obtoczyła się mąką, wtedy po prostu tak rozdzielam i wkładam do miski, wtedy się one nie pozlepiają i szybciej połączą się w ciasto. Coś takiego. Wbijam dwa całe jajka, 2-3 łyżki cukru pudru dodaję. U mnie ten cukier ma krótki, więc przesiewam przez sito, by je rozbić dokładnie. Od razu dodaję też szczyptę soli. Dobra. I na koniec jakaś jedna łyżka ekstraktu waniliowego, u mnie domowy. Link do niego oczywiście podam, zajrzyjcie do opisu pod filmem. Gdyby ktoś chciał sięgnąć po aromat do ciast, to trzeba dać go mniej. Można też podmienić na przykład część cukru na cukier waniliowy. I teraz tak, to kruche ciasto, więc tradycyjnie można je zagnieść na stolnicy ręcznie lub skorzystać z blendera, czy na przykład malaksera, albo z miksera, czy robota kuchennego z nakładką do kruchych ciast. U mnie robot. Włączam go i pozwalam mu wyrobić ciasto. Blender lub robot mają jeszcze tę zaletę, że nie ma tu temperatury ciała od dłoni, więc ciasto się nie ogrzewa i można je dzięki temu krócej chłodzić. Zobaczcie, kiedy masło już się tak z grubsza połączy z mąką, dolewam 2 łyżki zimnej wody i wyrabiam dalej na spójne, gładkie, zwarte ciasto. Tak to wygląda po wyrobieniu. Zobaczcie, dość sporo go wyszło. To taka porcja na tortownicę o średnicy 26 cm. Ja mam nieco mniejszą, ale i tak zawsze robię z tych ilości, bo to, co zostanie, zamrażam i mam na później, lub piekę kruche, wytrawne ciasteczka, takie zamiast chipsów na przykład do piwa czy do sałatek. Ok, ciasto trzeba teraz schłodzić, 20-30 minut w lodówce. Dzielę je na dwie nierówne części, 2/3 i 1/3. Zawijam w folię i do lodówki.
I to jest jeden sposób. Ponieważ jednak ja nie wyrabiałam go ręcznie, to od razu cienko rozwałkuję, wyłożę nim formę i wstawię do lodówki do schłodzenia już w formie. Wtedy cały proces chłodzenia pójdzie szybciej. Biorę tortownicę o średnicy 24 cm, może być ciut większa lub ciut mniejsza, wtedy najwyżej zostanie troszkę mniej lub więcej skrawków ciasta. Spód blachy wykładam papierem do pieczenia i zamykam rant. Odstawiam na bok. Teraz ciasto. Najpierw to większe, które będzie spodem. Rozwałkuję je cienko na placek, którym wyłożę tortownicę i jej boki. Zobaczcie, tyle naddatku i to spokojnie wystarczy na wyklejenie boków. Zawijam ciasto na wałek, przenoszę do formy i wykładam ją. Spód oraz boki. Doklejam ciasto tam, gdzie trzeba, tak by tortownica była równo nim wyłożona. Coś takiego. I wstawiam do lodówki, niech to się już chłodzi. A teraz rozwałkuję górę ciasta, tę mniejszą część, również cienko. I można z niej wyciąć bardziej tradycyjnie paski, które ułożę następnie w krzyż, w kratkę lub w szachownicę na owocach. Ja wycinam gwiazdki foremką do ciastek. Można skorzystać z dowolnych foremek do ciastek, rzecz jasna. U mnie gwiazdki, przekładam je na talerz, który też powędruje do lodówki, by ciasto się schłodziło. Pozostałe ciasto formuję w kulę i zamrażam na inny czas lub cienko wałkuję i piekę wytrawne ciasteczka, ale o tym już mówiłam. No i ciasto gotowe, poszło teraz dwa, prawda? Teraz owoce. Mam tu 1,5 kg gruszek, dokładnie 1,7 kg. Owoce obieram, usuwam gniazda nasienne i kroję w mniejsze kawałki. Sposób krojenia dowolny, można obrać owoc i skrawać miąższ do miski, aż w ręku zostanie to, co już się nie nada, lub obrać, pokroić na ćwiartki, usunąć pestki i kroić owoc znowu do miski. Ja zdecydowanie preferuję ten drugi sposób, bo idzie to szybciej i marnuje się mniej gruszki. Dobra? Gruszki pokrojone, rozgrzewam piekarnik do 220 stopni Celsjusza i doprawiam owoce. Najpierw sok z cytryny, 2 łyżki, wyciskam, dodaję do gruszek i starannie mieszam, rozprowadzając sok na owocach. Dodaję 2 łyżki miodu, dowolny ulubiony, na przykład lipowy, akacjowy, wielokwiatowy, według uznania. Teraz cukier z cynamonem, brązowy lub biały. Ja mam tutaj 2 łyżki cukru i 1 łyżeczkę cynamonu pomieszane. I na koniec 1 łyżeczka mielonego imbiru. Starannie mieszam, sprawdzam smak. Super. Odstawiam na bok i sprzątam w kuchni, czekając, aż nagrzeje się piekarnik. No i końcówka. Spód ciasta dość gęsto nakłuwam widelcem. Coś takiego. Wykładam owoce, ale uważam na sok, którego nie wlewam do ciasta. Po prostu podbieram gruszki, lekko osączam i dopiero takie wkładam do formy.
Wyrównuję i przykrywam tym górnym ciastem, u mnie gwiazdkami, u Was mogą to być na przykład klasyczne paski czy inne kształty. Pomiędzy gwiazdki wkładam jeszcze skrawki ciasta, tak żeby zrobić lekkie wypełnienie. I gotowe, wstawiam do rozgrzanego piekarnika. Piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez pierwsze 10 minut w 220 stopniach Celsjusza, po czym zmniejszam grzanie do 180 stopni Celsjusza i piekę w ten sposób już do końca przez 35 minut. Razem zatem 45 minut pieczenia. Po tym czasie wygląda to tak. W kuchni pachnie cudownie. Ciasto wyjmuję i zostawiam, aż ostygnie. Ja daję mu kilka minut w blaszce, po czym otwieram rant, ostrożnie go zdejmuję i zostawiam tak do całkowitego wystygnięcia. Można posypać cukrem pudrem, ja posypię. I teraz się nie śmiejcie, to patent, który stosuję od lat i który może jest śmieszny, ale doskonale zdaje egzamin. Jeśli w cieście zbiera się sok z owoców, to biorę strzykawkę, oczywiście czystą, wkładam ją delikatnie przy brzegu i wyciągam z jej pomocą sok. Myślę, że jakieś 50 ml spokojnie zbiorę. Idzie to szybko. Sok smakuje jak dość słodki kompot, więc spokojnie można go na przykład wypić lub rozcieńczyć wodą, a przynajmniej nie wsiąknie w ciasto. No i wyciągam ten sok. Całego i tak pewnie nie zbiorę, ale większość chyba tak. Gotowe i czekam, aż ostygnie. Tak to wygląda. Pięknie, prawda? Pachnie bardzo przyjemnie. Można kroić i podawać. Moje jest jeszcze lekko ciepłe. Zobaczcie, po ukrojeniu widać, że trochę soku jeszcze zostało. Ja go sobie zleję, by nie wsiąkał w ciasto i kroję resztę. Zobaczcie, kruchy, maślany, pełnoziarnisty spód, mnóstwo pieczonych, wilgotnych i pysznie doprawionych gruszek. Coś wspaniałego. Do kawy, do gorącej herbaty, bez żadnych dodatków lub na przykład z gęstym jogurtem naturalnym czy kulką ulubionych lodów. Można wybierać. Smacznego!